Witam Państwa serdecznie. ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. U mnie osiemnasta czterdzieści trzy, dosłownie przed chyba trzema bądź czterema minutami została podana informacja na temat śmierci brytyjskiej królowej Elżbiety drugiej i nie jak według tradycji mówi się umarł król, niech żyje król, tylko umarła królowa, niech żyje król. Syn królowej został nowym królem Zjednoczonego Królestwa. Ale proszę Państwa, ja nie, nie o tym, aczkolwiek w kontekście Buckingham Palace i w kontekście no, tych wydarzeń historycznych, bo cokolwiek tam ludzie myślą na temat rodziny królewskiej, na temat skandali i tak dalej, i tak dalej, jest to niewątpliwie wydarzenie historyczne i w związku z tym nie będę robił z wami teraz live'a, tylko nagram ten taki króciutki film, natomiast pojadę pod to miejsce, gdzie przez wiele dekad królowa brytyjska panowała, bo tak trzeba powiedzieć, ponieważ podział władzy w Zjednoczonym Królestwie jest nieco inny, jak na przykład w państwach demokratycznych, republikach i tak dalej. W Wielkiej Brytanii królowa panuje, nie rządzi. Rząd sprawuje osoba, która jest mianowana przez królową brytyjską, co miało miejsce w ostatni wtorek. Trzecia premier, tak a propos trzecia kobieta, objęła urząd premiera Wielkiej Brytanii. A ja udam się w tej chwili do centrum. Zobaczymy, jakie tam będą reakcje ludzi. Kiedy dzisiaj w godzinach południowych zauważyłem nagły, wzmożony ruch, jeśli chodzi o informacje z tutaj otoczenia królowej i te, można powiedzieć, nagłe, nagłe informacje, że cała rodzina najbliższa jedzie właśnie do Szkocji, to powiem wam szczerze, byłem pewny, że taką informację za kilka bądź kilkanaście godzin usłyszymy oficjalnie. Myślałem, że będzie to jutro, ze względu na datę, tak? Bo dzisiaj jest ósmy, ale pomyślałem sobie ósmy, ósemka, sam jestem numerologiczną ósemką, e, czyli nieskończoność, tak? Em, natomiast em, teraz, tak powiem, do brzegu. E, po powrocie, nie wiem o której godzinie wrócę, ale myślę, że to będzie w godziny wieczorne. E, postaram się zrobić live'a w kontekście właśnie em, zainteresowania dworu, e, zainteresowania osób, które były w najbliższym otoczeniu e, Pałacu Buckingham, e, w kontekście rzeczy, które mnie najbardziej interesują i was również zapewne, czyli kwestii nieznanego, kwestii pojazdów niezidentyfikowanych. Mam już nawet tytuł. Mam tytuł na tego live'a i zdradzę wam kilka ciekawych, bardzo ciekawych szczegółów, które, powiem wam szczerze, chciałem wczoraj nawet udać się pod Buckingham Palace i dograć tam parę scen, informacji w kontekście, w kontekście tego, co wiem na temat związków rodziny królewskiej z ufologią, ale o tym w live'ie. Czyli mam nadzieję, widzimy się jeszcze dzisiaj późnym wieczorem, a być może nawet nocą. No i postaram się dopowiedzieć, co się wydarzy w najbliższych dniach tu na Wyspach. Do następnego razu.